Dziękuję wam za to, co do tej pory zrobiliśmy, bo zrobiliśmy naprawdę nie, niebywałą zupełnie robotę. Teraz wszyscy patrzą, mówią, o, to może rzeczywiście coś z tego będzie. Tak, coś z tego będzie. I będziecie jeszcze pisać teksty i robić materiały zaskoczeni, jak to się wydarzyło, że, że coś takiego się wydarzyło. Tak, wydarzyło się. Do tej pory nie widzieliście ludzi. Widzieliście tylko partyjnych polityków, drodzy koledzy dziennikarze, drodzy koledzy zawodowi politycy. Widzieliście tylko siebie nawzajem. Żyliście w gabinecie luster, które co chwila odbijały wam kogoś ze znanych twarzy. A teraz macie nowość, a teraz nagle przyszli ludzie. I przyszli ludzie i powiedzieli, chcemy czegoś innego. Ja wiem, że jeszcze większość albo znaczna część z was tego nie ogarnia i nie jest w stanie tego zrozumieć, bo to nowość, ale uwierzcie mi, że to będzie zmiana na dobre, że to będzie zmiana na lepsze, bo wreszcie polityka, która odkleiła się kompletnie od rzeczywistości i działa jak balon w przestworzach, nagle zejdzie na ziemię i okaże się, że ona jest o tym, czego dotyczy, co, co jest najbliżej nas, o naszym własnym życiu, o naszym środowisku, o naszych pieniądzach, o naszych domach, o naszej pracy. Przełomowy czas, wymagający przełomowych decyzji, przełomowych rzeczy w polityce i zupełnie nowych historii, których jeszcze do tej pory nie było. Ściskam was serdecznie, walczymy, widzimy się o dwunastej na otwarciu murala, czy na odsłonięciu murala, a wieczorem o dwudziestej liczę, że będzie nas tu cały Stadion Narodowy. Niech będzie cały Stadion Narodowy dzisiaj razem. Pokażemy im wszystkim, że jest nas więcej i że z nami naprawdę trzeba się liczyć. Wszystkiego dobrego.